Dlaczego my dziś szukamy tego miejsca w ziemi chaldejskiej, skąd wyruszył Abram syn Teracha z gromadą podobnych sobie koczowników? Myślał może, dlaczego mam stąd odchodzić? Dlaczego mam opuszczać Ur w ziemi chaldejskiej? Czy tak myślał, czy odczuwał smutek rozstania? Czy oglądał się wstecz? Nie wiemy.
Le prime foto sono state fatte dopo 10 minuti che lui si è ritirato dalla loggia perché si sono aperte le porte del conclave.
Pierwsze zdjęcia zrobiłem już w 10 minut po tym, jak papież opuścił balkon, gdy otwarły się drzwi konklawe.
Io mi sono trovato così di fronte tra me e lui.
Nagle znalazłem się twarzą w twarz z Janem Pawłem II. Pierwszą rzeczą, którą zrobił, było pogłaskanie mnie po policzku.
E la prima cosa che mi ha fatto, mi ha accarezzato. E poi io baciato la mano, dico, auguri Santo Padre.
Ja ucałowałem mu dłoń i powiedziałem: wszystkiego najlepszego, Ojcze Święty. Zaraz potem zacząłem robić zdjęcia.
E subito ho fatto le fotografie, per cui sono state 5 minuti dopo che era finito tutto il discorso della
Tak więc pierwsze fotografie Ojca Świętego powstały już około 10 minut po tym, jak opuścił balkon, z którego przemawiał do ludzi zgromadzonych na placu.
loggia, dal balcone, chiedo scusa, dal balcone. 5 minuti dopo già io ho fatto le prime fotografie. Io avevo conosciuto Monsignor Karol Wojtyła
Poznałem Karola Wojtyłę w czasach Soboru Watykańskiego II.
e me lo fece al tempo del concilio e me lo presentò il cardinale Stefan Wyszyński.
Przedstawił mi go kardynał Stefan Wyszyński. Potem z racji pracy i różnych obowiązków mieliśmy częsty kontakt.
Fatta la conoscenza che i lavori e tutto quanto, avevamo molti contatti.
Pierwszą rzeczą, która mnie uderzyła w Karolu Wojtyle, to fakt, że widać było, że jest to biskup nieprzeciętny.
E effettivamente la prima cosa che a me mi è saltata per l'esperienza, si vedeva che era un vescovo un po' fuori dalla norma, molto rapido, parlava di lavoro ma sapeva che cosa desiderava, senza tante questioni.
Bardzo bystry, gdy mówił o swej pracy, widać było, że wie, czego pragnie i nie traci czasu. W momencie wyboru Karola Wojtyły na papieża byłem tuż za drzwiami konklawe.
Alla nomina del cardinale Karol Wojtyła a Papa, io ero dietro la porta del conclave e quando ho sentito il nome io ho applaudito.
Gdy usłyszałem jego imię, zacząłem klaskać. Ludzie na placu Świętego Piotra nie wiedzieli, jak zareagować, ponieważ nazwisko Wojtyła kompletnie nic im nie mówiło.
La gente in piazza all'inizio è rimasta così perché Karol Wojtyła, loro dicevano, viene dall'Africa, da dove viene, non si sapeva.
Wydawało się, że pochodzi z kraju równie odległego jak Afryka.
Poi, come lui si è affacciato,
Potem nowy papież pojawił się na balkonie i zrobił najpiękniejszą rzecz, jaką mógł zrobić dla ludzi zgromadzonych w Rzymie.
la cosa più bella che ha potuto fare al popolo di Roma,
Przywitał wszystkich słowami: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
si è presentato dicendo sia lodato Gesù Cristo.
Nie będzie pochwalony Jezus Chrystus.
To wywołało w Rzymianach zgromadzonych na placu Świętego Piotra ogromne emocje.
E questo ha suscitato nei Romani una forte emozione.
I potem drugie zdanie wypowiedziane przez papieża w tym krótkim przemówieniu.
Seconda frase che lui dice in questo breve discorso: se sbaglio mi corrigerete.
Jeśli zrobię jakiś błąd, to proszę poprawcie mnie. Zdanie to z punktu widzenia gramatyki włoskiej było niepoprawne.
Non esiste in italiano corrigerete.
Wtedy wszyscy zrozumieli, jak ogromna była pokora tego człowieka.
E la gente ha compreso molto bene il suo pensiero, cioè l'umiltà di quest'uomo, un Papa che chiede aiuto al suo popolo, al suo gregge.
Papież, który prosi o pomoc swój lud, swoje owieczki. Jeśli zrobię jakiś błąd, to proszę, poprawcie mnie.
Anche non so se potrei bene spiegarmi nella la nostra lingua italiana. Se mi sbaglio mi corrigerete.
Tutto questo tempo, tutto il giorno con lui, non è più un rapporto tra il Papa e il fotografo.
Wszystkie dni i godziny spędzone z Janem Pawłem II sprawiły, że nie był to już kontakt tylko i wyłącznie między papieżem i jego fotografem.
È automatico che si vive in famiglia, e questa è stata anche la grande fortuna che io mi sentivo libero, in casa, libero, anche sul lavoro libero.
Po pewnym czasie człowiek automatycznie zaczyna się czuć jak w rodzinie. Oczywiście miałem również ogromne szczęście, czułem się swobodnie, zupełnie jak w domu, także w kwestiach związanych z pracą. Dla papieża moja obecność nie stanowiła żadnego problemu.
Il Papa
Nie czuł, że mu przeszkadzam.
non aveva nessun problema per la mia presenza, che lo potessi disturbare.
To właśnie dawało mi tak wiele siły do wykonywania mojej pracy, ale przede wszystkim dał mi ją szacunek dla Ojca Świętego.
Era questa la forza che ha dato a me per il mio lavoro. Innanzitutto il rispetto al Papa, il rispetto.
Drugą rzeczą była kwestia ostrożności, spokoju i godności.
La seconda questione, la cautela, la calma, dignità, di non far vedere al Papa sempre questo Arturo, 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 no, sempre di lato, un po' indietro.
Nie dać papieżowi odczuć, że Arturo ciągle za nim chodzi. Starałem się stać zawsze z boku, trochę z tyłu.
E questa è stata la miglior cosa che poteva avvenire.
Taki układ był idealny.
E la terza cosa molto importante
Trzecią rzeczą równie ważną, którą zawdzięczam niezwykłej charyzmie papieża i dzięki której tak wspaniale się z nim pracowało,
che a me ha trasmesso quel suo carisma, cioè a me ha detto, e si lavorava benissimo, perché ormai era
jest więź, która zrodziła się między nami,
una
a która nie była jednak wynikiem jakiegoś wymuszonego porozumienia.
liaison, un legame, ma non un accordo, spontaneo.
To stało się zupełnie spontanicznie. To właśnie mam na myśli, gdy mówię o rodzinie. Nie relacja fotograf, papież, ale rodzina.
Ecco che cosa io intendo famiglia. Non il rapporto fotografo e il Papa, no, la famiglia. Era quel momento più commovente
Był to moment niezwykle wzruszający, gdy Ojciec Święty wchodził do kaplicy i rozpoczynał mszę świętą.
quando Santo Padre entrava in cappella, incominciava la Santa Messa, incominciava in una certa maniera, ma al culmine
A rozpoczynał ją w swój określony sposób, nie było w tym nic na pokaz.
un po' di nascosto.
Ja ustawiałem się wtedy zwykle z tyłu ołtarza.
Io giravo dietro l'altare perché durante la messa io non ho mai fatto una fotografia per rispetto.
W ciągu tych wszystkich lat nie zrobiłem papieżowi żadnego zdjęcia podczas gdy sprawował mszę świętą. A to z powodu szacunku.
Solo alla fine della messa, Il Papa con tutti gli ospiti alla cappella, solo una foto, perché non si poteva disturbare durante la messa.
Jedynie na końcu mszy świętej podczas modlitwy końcowej robiłem jedno jedyne zdjęcie jemu i jego gościom.
Io, non è che se mi hanno vietato, io ho deciso di fare.
Tylko jedno zdjęcie, bo nie można było przeszkadzać w czasie mszy.
E la cosa più bella era il momento dell'elevazione, con l'ostia consacrata.
Nie dlatego, że ktoś mi tego zakazał, ja sam podjąłem taką decyzję. Najpiękniejszym momentem mszy było podniesienie, gdy papież podnosił poświęconą już hostię.
E frontalmente si vedeva quest'uomo, non so spiegare l'espressione, ma non era un'espressione normale, come una cosa eterea, una cosa fuori dalla norma.
Patrzyłem na Ojca Świętego i doprawdy trudno opisać jego wygląd, ale to nie był zwyczajny widok, to było coś niesamowitego i nieprzeciętnego.
Era lì proprio fuori era in un altro mondo, non era in una cappella.
Widać było, że znajduje się w innym świecie, poza kaplicą.
Avevo fatto fotografie del Papa nella cappella, 2 o 3 fotografie mentre stava pregando.
Już wcześniej robiłem papieżowi zdjęcia w kaplicy, podczas gdy się modlił.
Ma quel giorno era particolare, non so perché.
Ale pewien dzień był szczególny.
Io sono
Wszedłem do apartamentów papieskich, a gdy przechodziłem obok kaplicy, uklęknąłem, by się przeżegnać.
entrato in appartamento, poi passando davanti alla cappella mi sono inginocchiato per fare un saluto al nostro Signore.
W kaplicy był papież, który klęczał na posadzce i modlił się.
E c'era il Papa che era con le ginocchia in terra appoggiato così
W pewnym momencie zorientowałem się, że rozmawia z Chrystusem.
e stava pregando. E a un certo momento io mi sono sentito questa scena, perché lui ha cominciato a parlare col Cristo, cioè lui nella cappella aveva un grande crocifisso molto bello e dialogava, pregando dialogava con nostro Signore.
W kaplicy wisiał duży, piękny krzyż. Modląc się, prowadził dialog z naszym Panem. I wtedy uciekłem. Uciekłem, bo zrozumiałem, że to nie miejsce dla mnie.
Io lì sono scappato perché non era il mio posto. E sempre un'altra volta, nel viaggio in Brasile,
Podczas jednej z podróży do Brazylii, w Rio de Janeiro, papież odwiedził dzielnicę najgorszych slumsów.
a Rio de Janeiro, visita alle favelas, e avevano progettato un certo itinerario, per cui era un po' più pulito, più messo a posto, gente un po' più calma.
Wcześniej została ustalona trasa, która prowadziła przez stosunkowo czyste i uporządkowane części slumsów, gdzie mieszkali w miarę spokojni ludzie.
Santo Padre arriva, fa i primi passi,
Pojawił się Ojciec Święty, zrobił kilka kroków i po swojemu, poza jakimkolwiek protokołem, zdecydował się pójść w lewo zamiast prosto.
sempre lui, fuori ogni protocollo, invece di andare dritto gira a sinistra, si mette in mezzo alla gente così e si è affacciato entrando case,
Wszedł pomiędzy ludzi. Były tam konstrukcje przypominające domy, choć było to de facto tylko kilka zbitych desek lub innych materiałów, które udawały domy.
dei legni con dei chiodi o delle lamine di bandone inchiodate così, non c'è gabinetto, non c'è acqua, non c'è niente.
Nie było tam łazienek, wody, nie było niczego. Toalety były na powietrzu, a ścieki płynęły po ulicach.
I gabinetti sono all'aria aperta, le fognature sono all'aria aperta. Santo Padre gira tutto quanto e al centro di queste grandissime favelas c'era una chiesina, una,
Ojciec Święty przeszedł przez tę część slumsów, a w samym ich centrum znajdował się mały kościółek. Można by nazwać to probostwem, także zbity z kilku desek.
chiamiamola parrocchia, stesso stile, stesse cose. E c'era un parroco alquanto giovane, un po'
Był tam też ksiądz, młody człowiek, który najwyraźniej umył się na przyjazd papieża.
pulito per l'occasione, gli avevano prestato una veste nuova, si vedeva che Una veste nuova, tutto quanto.
Widać było, że pożyczył skądś nową sutannę. Ojciec Święty zamienił z nim kilka słów, rozejrzał się wokół siebie, spojrzał na ludzi, którzy klaskali i wołali João de Deus, João de Deus.
Allora il Papa parla col parroco un pochettino, si guarda intorno tutta questa gente, vede João de Deo, Giovanni di Dio, João de Deo, João de Deo.
Papież spojrzał raz jeszcze, zdjął swój pierścień, wręczył księdzu i powiedział: proszę spróbować jakoś im pomóc.
Papa guarda tutto intorno così, prende il suo anello, fa così, lo consegna al parroco,
I tam w slumsach zostawił swój pierścień pontyfikalny.
guardi se può aiutare la gente. E ha lasciato il suo anello del pontificato. Ma dove io do molta importanza all'ultima fotografia che io ho fatto nella cappella privata del Papa, la sera del Venerdì Santo, in occasione della Via Crucis, quando c'era per televisione in Mondovisione la Cappella del Papa e il Colosseo.
Dla mnie jednym z najważniejszych jest ostatnie zdjęcie, które zrobiłem w prywatnej kaplicy papieża. Był to wieczór Wielkiego Piątku. Trwała Droga Krzyżowa, pokazywano ujęcia z Koloseum i kaplicy papieskiej.
Alla 14ª stazione il Santo Padre chiede a Don Stanislao la croce e voi tutti avete visto un'immagine, il Papa così che guarda questa croce, di spalle così.
Przy 14. stacji Ojciec Święty poprosił kardynała Dziwisza o krzyż. Wszyscy widzieli chyba tę scenę. Papież, który trzyma krzyż i spogląda na Chrystusa ukrzyżowanego.
Ma la fortuna ha voluto che in una questione di secondi, e è successo in questa maniera, si interrompe il collegamento della cappella, apre il collegamento col Colosseo.
Ale dziwnym zrządzeniem stało się tak, że w pewnym momencie utracono łączność z kaplicą i transmisja przerzuca się na obraz z Koloseum.
In questo frangente di stop della cappella, il Papa prende la croce, la appoggia sulla fronte,
Podczas tych kilku sekund, gdy zabrakło łączności z kaplicą, papież całuje krzyż,
la bacia il Cristo, lo pone sulla fronte, sul viso, sulla guancia e sul cuore.
przyciska go do policzka, następnie do serca.
Ma la forza con tutto malato come stringeva questa croce.
Przyciskał do siebie krzyż z wielką siłą, tak jak robił to zawsze.
E questa croce lui la tiene appoggiata a se stesso come sempre ha fatto. Sempre ha fatto la croce. E per me io ho dato la
To zdjęcie jest dla mnie bardzo wymowne.
mia impostazione.
Przede wszystkim uderza w nim ta tajemnica krzyża, o której papież tak często mówił.
Che cosa io vedo in questa fotografia? Innanzitutto il mistero della croce, che il Papa ci chiama sempre il mistero della croce. Ha fatto il giro del mondo anche quella, ma per me personalmente,
Także to zdjęcie obiegło cały świat, ale dla mnie osobiście, dla osoby, która stała u jego boku przez 27 lat, ono pięknie podsumowuje całe jego życie.
stando vicino a quest'uomo per 27 anni, quella foto racchiude tutta la sua vita. Per me, per me.